Czy kiedykolwiek poczułeś, że coś w twoim wnętrzu drży, ale nie w sensie strachu przed tym, co na zewnątrz, tylko przed tym, co może być prawdą o tobie? Ojciec Pio klęczał w modlitwie, twarz miał spokojną, jak zawsze, i nagle wszystko się zmieniło. Zbladł, ręce mu zadrżały, a potem zamilkł na całą godzinę. Ci, którzy go znali, od razu poczuli, widział coś, co nie było zwykłym snem ani luźną myślą. Coś, co go dotknęło tak głęboko, że nie potrafił o tym od razu powiedzieć. Nie usłyszysz teraz o wielkich zbrodniach, które krzyczą na ulicach. To nie była scena hańby, na którą wskazują nagłówki. To była mała, cicha rzecz. Coś tak powszechnego, że większość ludzi tłumaczy sobie, przecież każdy tak robi. I właśnie to przecież sprawiło, że ojciec Pio drżał. W tym filmie opowiem ci, co zobaczył, dlaczego to wstrząsnęło nawet człowiekiem świętym i dlaczego to, co wielu nazywa niewinne, może naprawdę zrujnować duszę. Powoli, po kawałku.
Ojciec Pio ujrzał coś, co wywróciło jego serce na drugą stronę. W wizji zobaczył duszę kobiety, która za życia była ochrzczona, modliła się, chodziła do kościoła i starała się żyć w miarę według zasad wiary. Nie była morderczynią, nie bluźniła, nie szydziła z Boga ani z kościoła. W oczach świata była po prostu dobrym człowiekiem, tym, którego większość ludzi uważa za przykładny. A jednak w wizji została porwana przez płomienie, jakby sama ziemia otworzyła się pod jej stopami. Ogrom cierpienia, krzyk bólu i rozpacz wypełniły przestrzeń, a ojciec Pio poczuł je w całym swoim ciele i duszy, tak że przez chwilę nie był pewien, czy to tylko widzenie, czy naprawdę jest świadkiem czegoś strasznego, niepojętego dla ludzkiego rozumu. Stał w osłupieniu, z sercem bijącym gwałtownie, próbując zrozumieć, dlaczego dusza, która wydawała się dobra i prawie doskonała w oczach świata, wpadła w otchłań ognia i rozpaczy. Co mogło ją tam sprowadzić? Gdzie popełniła błąd? Ojciec Pio był przerażony, ale jednocześnie ogarnęło go głębokie współczucie. Czuł, że ta dusza nie jest potępiona z powodu nienawiści do Boga, złośliwości czy jawnego grzechu, lecz raczej przez coś, co ludzie zwykle bagatelizują, coś, co kryje się w zakamarkach serca, w ukrytych myślach i cichych momentach słabości. To, co widział, nie dawało mu spokoju. Każde wspomnienie wizji powracało z nową mocą, a jego serce drżało na myśl, że takie tragedie mogą spotkać każdego, kto zbytnie zlekceważy własną duszę.
Wiedział, że nie może tego zignorować. Bóg chciał mu coś przez tę wizję pokazać, ostrzec go i ostrzec wszystkich, którzy są gotowi usłyszeć. Ale co dokładnie? Co sprawia, że nawet pozornie wierząca, praktykująca osoba może znaleźć się po drugiej stronie światła? Ojciec Pio czuł, że odpowiedź jest w małym, cichym grzechu, który ludzie uważają za niewinny, ale który może wciągnąć duszę w ogień, jeśli pozostaje nieprzyznany i niepokonany.
Ojciec Pio wciąż nie mógł otrząsnąć się z wizji tej duszy, kiedy nagle dotarło do niego coś, co wstrząsnęło nim do głębi. To nie był grzech wielki w oczach świata. Nie zabójstwo, nie kradzież, nie bluźnierstwo. To był grzech, który większość ludzi uważa za ludzki, coś powszechnego, coś, co każdy czasem robi i o czym nie myśli się poważnie. Była to masturbacja, grzech nieczystości popełniany w samotności. Chwile słabości i przyjemności ukryte przed oczami innych, które wielu usprawiedliwia, mówiąc, przecież każdy tak robi. W oczach świata wydaje się niewinny, a jednak w Bożych oczach może poważnie zatruć duszę. Ojciec Pio zrozumiał, że największe niebezpieczeństwo kryje się właśnie w tym rodzaju grzechu. Największe zło nie zawsze krzyczy na ulicach, ani nie rzuca się w oczy. Często ukrywa się w drobnych, codziennych nawykach, w chwilach słabości, w tym, co wydaje się niewinną przyjemnością. To właśnie te ciche, samotne momenty nieczystości, które człowiek powtarza, usprawiedliwia i ukrywa, mogą powoli, krok po kroku zatruwać duszę, sprawiając, że staje się ona niewrażliwa na łaskę Bożą. W tym momencie ojciec Pio poczuł przerażającą prawdę. Największe niebezpieczeństwo nie pochodzi od wroga, którego widać, lecz od tego, którego sami ignorujemy. Od grzechu, który wydaje się niewinny, ale jest jak ukryta trucizna. Nawet dusza dobrego człowieka może zostać złapana w tę pułapkę, jeśli nie uzna swej słabości, nie wyzna jej przed Bogiem i nie podejmie walki. Ten moment był punktem zwrotnym. Wiedział, że nie może pozwolić, by ludzie bagatelizowali masturbację i grzech nieczystości popełniany w samotności, bo to właśnie on, cicho i pozornie niewinnie, pociąga duszę ku wiecznej rozpaczy. Właśnie dlatego jego serce drżało, a oczy wypełniły się łzami. Widział coś, co każdy z nas może zignorować, a co w Bożych oczach może kosztować wieczność.
Grzech nieczystości popełniany w samotności, czyli masturbacja, działa jak cicha trucizna. Nie przychodzi nagle, nie uderza od razu z całą mocą. Niszczy duszę powoli, krok po kroku, przez powtarzalność, usprawiedliwienia i milczenie, które sami sobie serwujemy.
Najpierw pojawia się poczucie winy, lekki dyskomfort, który można zignorować lub zepchnąć w kąt. Potem przychodzi usprawiedliwienie. Przecież każdy tak robi, to nic złego. Z czasem dusza staje się obojętna na własne błędy i grzech, który kiedyś budził wstyd i skruchę, zaczyna być postrzegany jako normalny, naturalny, bezpieczny. Ojciec Pio przestrzegał, że właśnie w tym momencie szatan wygrywa. Nie przychodzi z rogami i widłami, nie drży ziemia ani nie pojawiają się przerażające wizje. Szatan przychodzi w ciszy, w codziennym usprawiedliwieniu, w przekonaniu, że to nic takiego. Człowiek przestaje szukać spowiedzi, przestaje walczyć, bo grzech stał się częścią jego codzienności, a dusza powoli traci wrażliwość na Bożą łaskę. Najgorsze jest to, że ten rodzaj grzechu niszczy wnętrze duszy niemal niezauważalnie. Nie widać go z zewnątrz, nie krzyczy do świata, nie wzbudza podejrzeń. A jednak powtarzany w samotności, w ciszy, przybiera na sile i otępia serce. Z czasem człowiek przestaje widzieć w tym grzech, a wtedy zło staje się niewidzialnym, lecz potężnym więzieniem, które wciąga duszę coraz głębiej w ciemność. Ojciec Pio mówił, że walka zaczyna się tam, gdzie grzech wydaje się niewinny i gdzie dusza przestaje go widzieć. To właśnie wtedy nieczystość popełniana w samotności staje się najbardziej zdradliwa i niebezpieczna. Każdy, kto pozwala, by powtarzane chwile słabości i ukrytej przyjemności pozostawały bez wyznania i bez walki, naraża siebie na duchową ślepotę. Dusza staje się obojętna, otępiała, a jej światło w oczach Boga gaśnie powoli, choć bezpowrotnie. Nie chodzi tu o wstyd ani o karę, chodzi o prawdę Ojca Pio. Gdy człowiek przestaje walczyć, gdy zaczyna usprawiedliwiać samotny grzech, wtedy szatan wygrywa. I nie potrzebuje wielkich gestów ani dramatycznych wydarzeń. Wystarczy ciche milczenie, mała przyjemność uznana za normalną i powtarzana w samotności, aby dusza znalazła się na skraju duchowej katastrofy.
Ojciec Pio widział w wizji duszę, która potknęła się w samotności. Ale to, co przeraża, to fakt, że dziś ta sama pułapka czeka na miliony ludzi w naszym świecie. Grzech nieczystości popełniany w samotności, masturbacja, pożądliwe myśli, ukryte przyjemności. Stał się niemal częścią codziennego życia.
Nie krzyczy na ulicach, nie rzuca się w oczy, nie wymaga wielkiego wysiłku ani dramatycznych decyzji. Jest jak tło, jak powtarzalny szum, który wypełnia nasze dni, nasze media, nasze telefony, nasze książki i filmy. Dla wielu ludzi, zwłaszcza tych praktykujących wiarę od lat, grzech ten stał się niewidzialny. Ludzie przestali go zauważać, zaczęli go bagatelizować i usprawiedliwiać, mówiąc: przecież to normalne, wszyscy tak robią. Ojciec Pio wiedział, że to najniebezpieczniejsze, kiedy dusza przestaje widzieć w tym grzech, kiedy zapomina o potrzebie spowiedzi, kiedy zlekceważa Bożą łaskę. Wtedy grzech staje się częścią codzienności, a duchowe światło gaśnie powoli, prawie niezauważalnie. Współczesny świat ułatwia tę pułapkę jak nigdy wcześniej. Smartfony, internet, media społecznościowe, filmy i reklamy – wszystko wabi, przyciąga i normalizuje pożądliwe myśli oraz ukryte przyjemności. Człowiek jest otoczony bodźcami, które czynią grzech niemal niewidzialnym, a zarazem wszechobecnym. Ojciec Pio widział, że nawet osoby uczestniczące w życiu Kościoła, modlące się, chodzące na msze, mogą wciągnąć się w tę cichą pułapkę, jeśli nie będą walczyć i jeśli będą usprawiedliwiać swoje czyny. To odbicie w naszym świecie jest ostrzeżeniem dla wszystkich. Nie chodzi o poczucie wstydu, nie chodzi o krytykę, ale o prawdę. Grzech popełniany w samotności, nawet jeśli wydaje się niewinny, może powoli zatruwać duszę i oddalać ją od Bożej łaski. Ojciec Pio przestrzegał, że duchowa obojętność jest gorsza niż chwilowe potknięcie. Kiedy człowiek przestaje walczyć, kiedy grzech staje się częścią codzienności, wtedy szatan zdobywa przewagę, a dusza powoli traci światło, które może ją prowadzić ku wieczności. Widzimy to dziś wszędzie, w naszych domach, w życiu sąsiadów, w kościołach. Wiele dusz wygląda na czyste na zewnątrz, ale w sercu toczy się cicha walka, której wielu nie chce zauważyć. Ojciec Pio pokazał, że każdy moment zaniedbania, każda usprawiedliwiona słabość, każdy powtarzany grzech w samotności może przybliżyć duszę do otchłani, którą sam widział w wizji. To ostrzeżenie, by nie lekceważyć cichego grzechu i by każdego dnia walczyć o swoją czystość, modlitwę i spowiedź.
Ojciec Pio ujrzał prawdę, która wstrząsnęła jego sercem, ale jednocześnie niosła ogromną miłość i troskę. Powiedział, że w piekle są dusze, które z pozoru wydawały się dobre, osoby praktykujące wiarę, uczestniczące w życiu Kościoła, pomagające innym, modlące się i starające się żyć według przykazań, a jednak nigdy nie żałowały swoich małych grzechów, tych cichych, pozornie niewinnych słabości popełnianych w samotności.
To właśnie one, jeśli pozostają nieuznane i nieprzebaczone, mogą oddzielić duszę od Bożej łaski i wciągnąć ją w wieczną ciemność. Ojciec Pio mówił, że przesłanie to nie ma wzbudzać strachu. Nie chodzi o paraliżującą grozę czy o poczucie winy, które miażdży serce. Chodzi o miłość. Bo kto naprawdę kocha, nie chce ranić ani drugiego człowieka, ani własnej duszy. Miłość wzywa nas do przebaczenia, do walki o czystość, do troski o nasze serce i o naszą więź z Bogiem. Nawet najmniejsze zaniedbanie w sferze duchowej, jeśli trwa długo i jest ignorowane, może stać się brzemienne w skutkach. Dlatego ojciec Pio ostrzegał, by nigdy nie lekceważyć codziennej troski o duszę. To ostatnie ostrzeżenie ma w sobie ciepło i troskę, a jednocześnie powagę, która nie pozwala przejść obojętnie obok własnych słabości. Ojciec Pio chciał, by każdy zrozumiał, nie chodzi o lęk przed karą, lecz o świadome wybieranie dobra, o ochronę własnej duszy przez miłość do Boga i do samego siebie. Każda spowiedź, każda modlitwa, każdy akt pokuty jest wyrazem tej miłości, nie ciężarem, lecz drogą do wolności i pokoju serca. W tym przesłaniu tkwi nadzieja. Nawet jeśli popełnialiśmy grzechy, nawet jeśli przez lata ignorowaliśmy małe słabości, Bóg czeka, gotowy przebaczyć każdemu, kto szczerze zwróci się do Niego. Ojciec Pio przypomina, że nigdy nie jest za późno, by rozpocząć nową drogę, by oczyścić duszę i na nowo kroczyć ścieżką światła, miłości i prawdziwej wolności.
Ojciec Pio nie chciał, by jego przesłanie brzmiało jak oskarżenie czy moralizowanie. Chciał, by każdy zobaczył drogę wyjścia, sposób na oczyszczenie duszy i powrót do bliskości Boga. To nie jest kwestia formalności ani obowiązku. Spowiedź staje się spotkaniem z miłością, momentem, w którym dusza może wyrzucić ciężar winy, otworzyć serce i poczuć przebaczenie. Ojciec Pio wielokrotnie powtarzał, że szczera spowiedź, w której nie ukrywamy żadnego grzechu, jest pierwszym krokiem do prawdziwej wolności. Kolejnym krokiem jest oczyszczenie serca i otoczenia. To oznacza odcięcie źródeł pokusy, wszystkiego, co pobudza nieczystość w myślach i czynach. Czasami wystarczy zmiana nawyków, unikanie samotnych chwil spędzanych przy ekranach pełnych pożądliwych treści, przemyślenie, co wpuszczamy do swojej codzienności. Ojciec Pio nauczał, że dusza jest jak świątynia. Jeśli pozwalamy w niej mieszkać szkodliwym wpływom, traci swoje światło.
Nie można też zapominać o modlitwie o czystość i nowe serce. Modlitwa jest bronią i tarczą, sposobem, by napełnić duszę światłem i odwagą. Różaniec, codzienne zwracanie się do Boga, proszenie o łaskę czystości, siłę do walki z własnymi słabościami, to wszystko pomaga duszy odbudować swoją wrażliwość na Bożą łaskę i przywraca prawdziwy spokój serca. Ojciec Pio sam powtarzał, że nikt nie jest stracony, dopóki żyje i ma odwagę powrócić do Boga. Najważniejsze przesłanie jest jasne. Nawet jeśli grzech towarzyszył nam latami, nawet jeśli dusza wydaje się oswojona z własną słabością, zawsze istnieje droga do odkupienia. Każda szczera spowiedź, każdy akt wyrzeczenia, każda modlitwa przywraca duszy światło i wolność. Ojciec Pio pokazywał, że prawdziwa miłość do Boga i samego siebie objawia się w gotowości, by codziennie podejmować walkę o czystość i że w tej walce nigdy nie jesteśmy sami.
Ojciec Pio drżał, bo ujrzał prawdę, przed którą tak wielu z nas ucieka. Prawdę, że nawet dusze pozornie dobre, praktykujące wiarę i uczestniczące w życiu Kościoła, mogą zostać złapane w pułapkę małych, pozornie niewinnych grzechów. Widzenie ojca Pio nie miało budzić strachu dla samego strachu, miało obudzić sumienia, pokazać, jak łatwo można pozwolić, by ciche słabości zatruły duszę i oddaliły ją od światła Bożej łaski. Jeżeli ta historia poruszyła twoje sumienie, jeżeli poczułeś w sercu drżenie, które mówi czas coś zmienić, to nie jest przypadek. To może być znak, wezwanie do przebudzenia, do podjęcia walki o własną duszę, do spowiedzi, modlitwy i codziennej troski o czystość serca. To wezwanie, by nie odkładać na później tego, co najważniejsze, twojej więzi z Bogiem i twojej wiecznej szczęśliwości. Nie czekaj, aż będzie za późno. Zostaw komentarz: Panie, obudź moje sumienie i dodaj swoje miasto oraz godzinę, żebyśmy mogli modlić się razem za nasze dusze i za całą wspólnotę wierzących. A jeśli chcesz nie przegapić kolejnych historii, które budzą duszę i pokazują drogę do światła, zasubskrybuj nasz kanał. Pamiętaj, nie jesteś sam w tej walce, a każdy krok w stronę Bożej łaski przybliża cię do prawdziwej wolności i pokoju serca.